Więc tak. Ja mam na imię Jarek, jestem liderem zespołu projektów mobilnych. Pokrótce przedstawię, jak to wygląda u nas. Z racji tego, że z Tomkiem mieliśmy bardzo podobny temat prezentacji, w sensie implementacja Scrumu w naszych zespołach, a nie chcieliśmy powtarzać slajd po slajdzie, bo na dobrą sprawę mógłbym zamienić tylko zdjęcia Tomka i screenshoty. Nie chciałem tego powtarzać o 9 rano w środę, dlatego moja prezentacja będzie trochę inna. Pokrótce przedstawię zespół. I jeszcze na końcu jeszcze tylko przedstawię różnicę między tym, co Tomek powiedział, tym, jak Tomek ma to zaimplementowane u siebie w zespole, jak my to mamy u siebie i dlaczego, mimo że dwie koncepcje, które w pewnych momentach się różnią, i tak bym powiedział, że podpadają pod ten Scrum. Wracając do zespołu. Naszym stakeholderem wyboldowane są role stricte scrumowe, ale wiadomo, że nie mapuje się to jeden do jeden. Zespołem w sensie stricte deweloperskim jest Michał Janiszewski, Tomek Konieczny i ja. My odpowiadamy za development. Nie mamy, tak jak w przypadku WK Store'a, dedykowanego testera. No, mamy testerów, którzy bardziej się znają na dziedzinie i wiemy przeważnie, do kogo trafiają te zadania, jeżeli oddajemy do review, ale nie mamy go w zespole. Uważam, że to akurat jest plus podejścia takiego, jak mają w WK Store, ale no rozumiemy, już było wczoraj mówione, jakie to są koszty i no to po prostu jest jak jest, musimy się do tego dostosować. <clears throat> Co do product ownera. Tomek powiedział, że analityk nie jest product ownerem, bo mają trochę różne role, mogą mieć różne koncepcje, mają różne podejścia i wizje tego. Scrum dopuszcza coś takiego, że product ownerem też, rolę product ownera może być zespół, może być to kilka osób, które dbają o wizję produktu końcowego. Ja bym nie zaznaczyłem Piotrka jako product ownera, ale myślę, że i Piotr Jaroni, i Piotr Zejer są zespołem product ownera, zespołem, który ma rolę product ownera. I tak, to jest ogólnie bardzo ładnie, to na razie wygląda pięknie, ale problemy są takie, że realia pokazują, że projekty mobilne mają Oprócz Lexa Toucha, który jest naszym core'owym produktem, który wytwarzamy, który zajmuje nam 80%, jak nie 90% czasu developmentu. Mamy też projekty typu czytniki newsów dla różnych krajów. Mamy też projekty typu Lex Test, który przejmujemy od jakiejś hinduskiej firmy, która zaimplementowała system i już jest wdrożony, a my będziemy go utrzymywać. I mamy też utrzymanie, więc i mamy też utrzymanie bieżącego, produkcyjnie działającego Lexa Toucha. Dlatego tu już się robi lekki Scrum Scrumów, bo tu już się pojawiają problemy, że okej, możemy oddać, co my oddamy, co jest naszym produktem po tych 2 tygodniach sprintu, bo możemy oddać implementację Toucha, który zawiera poprawki błędów, który zawiera nowe funkcjonalności, który będzie iteracyjnie lepszą wersją od poprzedniej wersji, ale nie jesteśmy w stanie w ramach sprintowych, znaczy staramy się i wychodzi nam to lepiej albo gorzej, ale to jest ciężkie, żeby w ramach sprintowych godzin oddawać 3 różne projekty, oddawać, jeszcze utrzymywać na bieżąco, bo te zadania też wpadają i czasami wywłaszczają całkowicie nasze procesy. W sensie, no jeżeli jest jakiś krytyczny bug, no akurat się nie rzadko to zdarza, ale jeżeli jest jakiś błąd, który musimy poprawić, no to po prostu wywłaszcza inne procesy. Więc tu o tyle już odbiegamy od tego Scruma, że realia pokazują też, że mamy Scruma Scrumów, a mamy trzyosobowy zespół deweloperski, więc już tutaj jest, tu już jest duże, duże niebezpieczeństwo. Wracając do tego, czy mamy Scruma, odpowiadając na pytanie, czy mamy Scruma zaimplementowanego w zespole projektów mobilnych, ostatnio na linku, na Yammerze pojawiła się lista kontrolna Scrumów. Ogólnie chyba Tomek zaczął dyskusję, albo Bartek, nie pamiętam, odnośnie czy mamy Scruma zaimplementowanego w WK. I był filmik, jak to było chyba w Nokii. Jak przyszedł do, jak oni mieli zewnętrzny audyt odpowiadający na to pytanie. A przy okazji to jest też nieoficjalna lista, ale bardzo dobrze odpowiada na to, czy my rzeczywiście implementujemy coś, co możemy nazwać Scrumem, proces, który możemy nazwać Scrumem. Więc żeby nie powtarzać tych samych rzeczy, które Tomek powtarzał, ja podeszłem do tematu trochę inaczej, zdekomponowałem tę grafikę i myślę, że możemy przejść po kolejnych ciekawszych aspektach tego i czy ono ma jakieś zastosowanie, ma jakieś odzwierciedlenie w naszych projektach. <clears throat> Więc tak, są 5 punktów jest odnośnie product ownera. Czy jest u nas upełnomocniony do priorytetyzowania? Tak, bo zarówno Piotr Jaroni, który jest menadżerem projektu, kierownikiem projektu, jak i Piotrek Zejer, oni decydują o priorytetyzacji. Nie ma tutaj najmniejszego problemu. Tak samo oboje posiadają wiedzę, no wiadomo, że Piotrek Zejer ma dużo większą wiedzę analityczną <clears throat> do priorytetyzowania, ale z kolei razem jednym głosem zawsze, do tej pory się nie zdarzyło, żeby mieli odmienne zdania. Więc tu pokazuje też, jak może w rzeczywistości funkcjonować kilka osób w ramach jednej roli product ownera. Nie ma najmniejszego problemu, jeśli chodzi o kontakt z nimi. Zawsze są na linku, zawsze odpowiadają na Jirze, a bardziej złożone taski zawsze są omawiane na konferencjach. Więc tak. Udziałowcem w naszych projektach jest Marcin Klejna. On jest praktycznie udziałowcem we wszystkich tych poszczególnych projektach mobilnych. Zarówno Piotr Jaroń, jak i Tomek Czepuk, który odpowiada za czytniki newsów, mają bezpośrednio z nim kontakt i też tutaj nie ma problemu. Właśnie. A propos tego zespołu. Tak jak powiedziałem, jest jednogłośny, tutaj też nie mamy żadnego problemu. Więc jeśli chodzi o product ownera, to bym powiedział, że scrumowo nam dość dobrze idzie. Jeśli chodzi o sprint backlog, mamy trochę inne podejście. Backlog, to znaczy mieścimy się i tak w ramach scrumowych, w sensie mamy cały product backlog, do którego są dodawane nowe funkcjonalności, czy nowe zgłaszane są błędy, czy nawet taski przez nas techniczne, których z kolei my na przykład nie wyceniamy jako w user story pointsach, to myślę, że tutaj można i tak, i tak, Scrum nie zabrania tego. Z jednej strony rozumiem podejście, które jest w WK Store, bo daje to większą informację, ile mogą poświęcić na development, bo wiedzą, że i tak te zadania techniczne są. My tego nie wrzucamy, ale zakładamy, że i tak jedno zadanie techniczne czy cztery bugi też są wrzucone zawsze. Po prostu jako... Chyba nie. Więc jeszcze tylko Jeszcze tylko nadmienię, że my wyceniamy w user story pointach tylko user story, nie wyceniamy bugów. Czasami zaimplementowanie, poprawienie buga może być równo pracochłonne co funkcjonalność, czasami mniej, ale no tego nie wyceniamy z racji tego, że tu już jest napisana funkcjonalność i mamy coś do poprawienia. To by było ciężkie do wdrożenia. Sprint backlog u nas jest pokazany przed każdym sprintem. Decydujemy, mamy poniedziałkowe spotkania. Iteracje trwają 2 tygodnie, w piątek się kończą, w poniedziałki się zaczynają kolejne, w poniedziałki o 10 rano co 2 tygodnie mamy spotkanie z zarówno zespół, jak i product owner. Decydujemy o wyszacowaniu, decydujemy o wymaganiach, które są wcześniej szacowane. Staramy się, żeby najwyżej spriorytetyzowane zadania w backlogu produktowym były wyszacowane. Jeżeli nie, a to się rzadko zdarza, to doszacowujemy je na bieżąco. Więc po takim spotkaniu mamy zdefiniowany backlog sprintowy. Staramy się codziennie aktualizować. Tutaj bym powiedział, że to wiadomo, jak się nie zawsze to jest zrobione. To jest do nas. To jest akurat bez względu na to, jak była implementacja, to jest nacisk na nas, jak bardzo tego pilnujemy. Uważam, że tutaj byśmy mogli poprawić, bo nie jest, czasami nie pilnujemy tego aż tak dobrze. To jest coś, co możemy poprawić. I przynależy wyłącznie do zespołu. Tutaj akurat to akurat się nie zgodzę, chociażby z racji tego, że wpadają nam zadania. Wpadają nam zadania utrzymujące, do utrzymania, wpadają nam zadania typu potrzeba na coś zrobienie, wydanie nowej wersji MobNewsa, a tam są na przykład przez ostatnie miesiąc, jak nie dłużej, mamy problem z wdrożeniem aplikacji na App Store iOS-owym i tam jest częściowo piłka po stronie iOS-a, częściowo po naszej. Wiadomo, że to zadanie wisi gdzieś, jest przerzucane ze sprintu na sprint, a jeżeli właśnie, jeżeli go nie ma, nagle jest odpowiedź od Apple'a, no to musi wejść do tego sprintu i musi być, bo i tak zbyt długo już czekamy na to zadanie. Więc takie sytuacje się zdarzają. No ale no, to są realia i tak musimy pracować. To nie jest, no nauczyliśmy się z tym żyć i no, nauczyliśmy się z tym żyć, kropka. Więc tak, codziennie, no, jeśli chodzi o daily scrumy, tutaj nie będzie jakiejś wielkiej filozofii, bo codziennie one się odbywają, cały zespół uczestniczy, nie mamy testera, który by się wdzwaniał. Od ostatnich dwóch sprintów wdzwania się sporadycznie, ale się wdzwania product owner, on jest tylko słuchaczem, nie wtrąca się, tylko Chcę mieć, ostatnimi czasy jest tak, że mamy bardzo duży nacisk na skończenie przetargu dla Centrum Usług Wspólnych. To jest dość duży przetarg, który WK wygrało, a Touch jest jednym z produktów, który wchodzi w skład warunków zamówienia. Przez to Piotrek, który jest product ownerem, chce mieć jeszcze szybszy feedback od nas, przez co wdzwania się w nasze meetingi. Póki nam nie przeszkadza, nam na to pozwalamy, jak będzie przeszkadzał, to go będziemy wyłączać. Póki co jeszcze jest. Oddawanie sprintu. Tak jak tutaj też mamy trochę inne podejście niż zespół WK Scora. Nie robimy dem. Mamy serwery deweloperskie, akceptacyjne i preprodukcyjne. Na akceptacyjne sprintowe wdrażamy ciągle praktycznie, znaczy ciągle po zweryfikowaniu przez nas, jeżeli zatwierdzony jest done, przechodzi przez nasze testy, przechodzi przez IT review, przechodzi przez weryfikację, to wrzucamy taką wersję z takimi feature'ami na nasz sprintowy test, akceptacyjny sprintowy serwer, gdzie już zarówno product owner, Piotrek Zajer analityk i testerzy męczą pod względem testów akceptacyjnych, ale samego dema na koniec każdej iteracji nie robimy. Tak jak Grzesiek wcześniej powiedział, no jest to przerzucenie trochę odpowiedzialności na product ownera. O, to chyba powinien być icik.
No, kolega.
<clears throat> No, dokładnie. Oprogramowanie zawsze, znaczy przechodzi przez naszą weryfikację, przechodzi przez testy jednostkowe, integracyjne, bo zależymy w dość mocnym stopniu od platformy Leonardo, więc tutaj mamy dość duży nacisk położony na testy integracyjne, zdecydowanie większy niż na jednostkowe. No i oczywiście mamy akceptacyjne po stronie analizy. No to jest raczej bezproblemowe. <clears throat> Retrospekcje. Do tej pory odbyły się na dobrą sprawę trzy retrospekcje. Także nie możemy powiedzieć, że odbywa się po każdym sprincie. Tak jak Tomek powiedział, nasz zespół jest dość mały, więc wiemy, co nas boli na bieżąco. Spotykanie się, żeby się spotkać i rozmawiać o tym po prostu. No nie chcemy robić czegoś dla sztuki, chociaż no, rozumiem, że jeżeli adoptujemy sprinta, moglibyśmy iść by the book, ale no.
Mówię, że retrospekcja nie jest po to, żeby się spotkać i powiedzieć, co was boli, jest po to, żeby podjąć decyzję, jak to poprawić.
Nie, poprawić. Dlatego mieliśmy trzy retrospekcje.
One były, nie chcę skłamać, raz na miesiąc może były, ale no <clears throat> też mówi, że przez rok ich nie było. Rzeczywiście rzeczy, które były poruszane, pomagały nam w usprawnieniu tego. Po prostu nie sądzimy, że w takich, zaraz po sprincie, takich częstych interwałach jest to nam potrzebne. No i był zarówno Piotrek, jak i cały zespół. <clears throat> Jeśli chodzi o planowanie sprintu, jak powiedziałem, w poniedziałki przed każdym sprintem mamy już wyszacowane, najbardziej spriorytetyzowane zadania z Product User Story z backlogu produktowego. I planowanie sprintu na dobrą sprawę jest to godzinne zestawienie konferencji z Product Ownerem, w którym Piotrek, który ma już wyszacowane i najbardziej najwyżej spriorytetyzowane zadania, przerzuca je do najbliższego sprintu. To jest dość proste. Ewentualnie, jeżeli są jakieś rzeczy do doprecyzowania, ale rzadko się zdarza, to one są doprecyzowane też na tym spotkaniu. Nie uczestniczy cały zespół, uczestniczę tylko ja i Piotrek Jaroni i Piotrek Zejer. Z racji tego, że już wyszacowania były wcześniej porobione, z racji tego, że nie ma sensu ingerować cały zespół właśnie w spotkanie, które na tą sprawę nie są potrzebni. Plan sprintu, czyli sprint backlog, który jest wynikiem tego procesu, tego planowania, jest za każdym razem w poniedziałek dostępny. Tak, no myślę, że to jest raczej team spirit. To nigdy nie, znaczy raz zdarzyło się do tej pory, że wzięliśmy Velocity mamy wyszacowane na około 20 user story pointsów. Raz wzięliśmy 40. Potem mieliśmy od razu retrospektywę i spotkanie, że takich rzeczy nie robimy. No i to była krótka piłka, znaczy no nie stała się żadna magia, po prostu robiliśmy to przez dwa iteracje. I tutaj po prostu było już wiadomo na początku sprintu, że to jest złe. Tak jak pisaliśmy, priorytety są ustawione przez product ownera, w porozumieniu z analitykami jako zespół, więc tutaj raczej nie ma problemów, jeśli chodzi o ten. Tak, no iteracje tutaj też mamy dwutygodniowe sprinty, tak jak powiedziałem wcześniej. Zawsze się kończą na czas, tego bym nie powiedział, dlatego że chociażby mieliśmy jedną iterację, która trwa, jednego sprint, który trwał przez dwie iteracje. Nie zawsze nam się udaje dowieść wszystkich user story pointsów, ale przez to, że prowadzimy Scruma, widzimy, że staramy się bardziej, żeby go dowozić. Jeżeli na przykład zostaje nam jedno czy dwa zadania, jest taka wewnętrzna dodatkowa motywacja, żeby to wyczyścić. No to już myślę, że w psychice jest tak naszego zespołu. Tu nie mamy też problemu, żeby było jakieś wiele, wiele wywłaszczeń zasobów. Dobra. No tu jest, iteracja się nie zmienia do tej pory, więc z tym też nie ma problemu. Jeśli chodzi o regułę, to dostarczamy to, co zobowiązaliśmy się. To były pojedyncze jedynie user story pointów. Zaczynaliśmy od 16, więc no przyrost to jest prawie 33%, więc jest całkiem dobrze. Ale już się ustabilizowało. No to też jest główna w sumie przyczyna, czemu szacujemy w story pointach. Teraz już nie bierzemy więcej niż te 24 story pointów, które zadań o takiej wartości, bo wiemy, że to jesteśmy w stanie dociągnąć. Okej. To z mojej strony tyle.